Dobra.
Have fun.
<laughs> Uch, dobra. Pierwszy meczyk czatki. Zobaczymy, jak będzie. Uuu, jakie fajne tutaj dynie są. Ja chyba przez ten cały stresik nie widziałam ich. No fajne, fajne.
Ja się wskakuje do Wenta jak zielony.
<laughs> Ale robią. Ale robią. E, dobra. Uuu, szybka akcja.
Ciało, nawigacja i ktoś wskakiwał do Wenta, nie zauważyłem.
Jak się wskakuje do Wenta jak zielony?
Byłeś ty i Zielonek. Byłeś ty i Zielonek.
Nie, jeszcze ktoś był.
Nie.
Nawigacja.
Nie oskarżaj mnie!
Ja zatrzymałem się przed O dwa.
Ale zielonek, zielonek wygląda podejrzanie. Przyszedł później.
Ja byłem w komsach. Nie oskarżaj mnie.
A nie, zielonek przyszedł później trochę. No trochę.
Ja, ja Zbychu, Zielonek i ty szliśmy tam.
No i ja zostałem w O dwa robić questy.
Ja, co to nie, co, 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 co?
Ja, po, ja zrobiłem o dwa questa i poszedłem do komusów.
Wiktorek, gdzie byłeś?
W O dwa. O dwa robiłem questa.
Dobrze, Wiktorek, to jesteś ty w takim razie, bo ja byłem w O dwa i robiłem liście.
Ej! Zgasły światła, wyrzucałem liście w tym momencie.
No nie mogłeś wyrzucać liści, skoro ja tam stałem.
Ej, zgasły światła i widziałem, jak ktoś wentował. Jak to możliwe?
Kogoś widziałem tam. Jak
Na pewno to nie
Jeżeli robił taski, jeżeli...
odpaliliście światła.
byłem ja, ja byłem w komsach, odszedłem od was, poszedłem do komsów.
Okej, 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 żeby tam zbić trochę twoją logikę, zielonek, jak coś, ja te światła włączyłem po, nie wiem, trzech sekundach, bo byłem w elektryku. Więc jeżeli robił liście i były wyłączone światła, to do momentu, w którym przybiegł na nawigację, już na pewno światła były włączone z powrotem.
No tak, światła wracały w tym momencie.
Więc mógł widzieć venta. Mógł widzieć venta.
No.
I widziałem Wenta i widziałem ciało przy lewym, w lewym górnym, w prawym górnym rogu nawigacji.
Był ktoś jeszcze z tobą tam na, na O dwa?
No z tego, z tego co wiem, to to Elemenar, tak jak mówi.
No tak, tylko że ja ciebie nie widziałem na tym O dwa.
Były światła zgaszone, jak robiłeś questa. Ja skończyłem go wcześniej.
Okej. By, był tam jeszcze ktoś z wami na O dwa, czy nie?
Wcześniej zielonek chyba.
No właśnie ja byłem sam.
No, ja poszedłem do komsów.
Dobra, nikt z wami nie biegł w tą stronę?
Mm, z tego co wiem, to chyba nie. No tylko zielonek na początku.
No to mamy trzech podejrzanych, dzień dobry. Proszę uważać.
Czy ktoś widział,
Możemy skipować, bo nie mamy informacji.
czy ktoś widział Zielonka, jak idzie faktycznie, czy po prostu wętnął się do komsów?
Nie, ja po prostu wszedłem, poszedłem do komsów i oni uważałem, że to jest...
Staś.
Nie, on mi wygląda podejrzanie, to musiałem zagłosować na niego, nie?
Zagłosowałeś sam na siebie, Stachu.
Nie, nie, nie.
Ja jestem dla ciebie zawsze podejrzany.
Dobra. No, tak to jest, jak jest się zielonkiem, no. Oh no. Kto tutaj stał ze mną? Bocik. No dobra, no to trochę się cykam, ale dobra. Ale tak jakby czekał, sprawdzał, to tu idzie, ale może nie. Może to on mnie sprawdzał. Zobaczymy.
Oj. No dobra, zaufam mu i będę za nim łazić, chociaż nie, już zgubiłam. Przyjdzie, zgubił bocika. I, uuu, szybko zabijają.
Pomarańczowy leży przy elektryku.
Mhm.
E, dobra, widziałem jak coś zielonka, jak biegał teraz na reaktor od dołu.
Wbiegłem na reaktor od Upper Engine'a.
E,
Byłem po fiolki i wbiegłem na reaktor, bo miałem od jeden do dziesięciu numer.
e, tak szczerze, miałem, miałem kogoś w adminie, chyba fioletowego. Uciekał z tamtej strony. Tak, tylko dodam.
Czyli bocik uciekał z tamtej strony i zielonek też mi się wydaje, że biegł raczej od dołu, a on mówił, że biegł z Upper Engine'a.
Nie, ja nie uciekałem z tamtej
Nie,
Nie,
Ale
strony.
nie.
biegłem z góry, robiłem fiolki, a potem biegłem od góry.
wcześniej, ale będąc szczerym, to jeszcze widziałem Kojota, który też nie żyje, i Elemenara, który był ze strony Kojota.
I wszedłem.
Więc obstawiam Elemenara, jeśli... No, Kojot wszedł w stronę komunikacji. Nie wiem, gdzie jest ciało dokładnie. Zgłosiłem chyba niebieskiego, czy nie?
Nie, nie, niebieski był wcześniej zgłoszony na nawigacji.
Aha. No nie, no to tutaj...
Jedno ciało ma.
No to.
A no dobra, no to ja zgłosiłem obydwa. No to fiole- pomarańczowy jest przy elektryku.
Ej, no właśnie, on zgłosił wszystkie ciała.
O ja!
Wydaje mi się, że zielony kręci, a Elemenar był przy obu ciałach, tak? Też rozumiem?
Elemenar był przy drugim ciele na pewno.
Tak.
I przy pierwszym w sumie też.
Nie przy pierwszym tak, ale, ale mało możliwości, żeby z O dwa mógł zabić.
No tak, ale przy tym drugim to jest dosyć obvious, bo on biegł z tej strony.
Wszedłem na kafeterię, bo chciałem sobie wcisnąć guzik, powiedzieć, że fajne ozdoby halloweenowe są i tak dalej, bo zauważyłem je, a <clears throat> nie widziałem ani bota, ani ciebie.
E, Bocik, co robiłeś? No.
Ale bot nie wygląda podejrzenie.
Bocik kryty w nawigacji był ze mną.
Bocik teraz biegł od tego. <laughs> Od storage'a.
Ale ja nie widziałem Wiktorka, jakim cudem widziałeś mnie w
Nie.
No tak.
Może.
Widziałeś mnie na shieldsach, Elemenar.
No tak, bo przez nawigację, przez Shieldsy.
No tak, no na Shieldsach byłem, tylko że to było ho, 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 znacznie, znacznie wcześniej, nie?
I miałem Kojota w tym, w tym momencie. No chwilę temu miałem Kojota w storage'u. Jak poszedłem robić paliwko, przechodząc do elektryka, nie widziałem go.
A no pograłeś Zbychu przypał. Następnym razem.
E, w sensie widziałem go z, z martwego. Jak światło było zgaszone.
Dobra, jedna niezgodność. Gdzie widziałeś yy, Bocika, mówiłeś?
Bocika mijałem w przejściu od admina do storage'a.
Ola, mówiłeś, Ola mówiłaś, że
Tak mi się wydaje ogólnie.
W nawigacji.
gdzie był z tobą? No to się bardzo nie zgadza.
Ale później zgasło światło i go zgubiłam.
No mówię, że widziałem go przed chwilą, nie na początku. Na początku tylko widziałem Elemenara.
Tak jak mnie widziałeś cztery taski wcześniej, nie? I mówisz, że ja tam byłem.
Na shieldsach cię mijałem.
Uhu,
To było
Jak Kojota
to,
cztery taski wcześniej.
w storage'u.
to się nie dowiedzieliśmy, a ciała, ciał przybywa.
Uuu, i światło teraz jest zgaszone. Jezu, ja się chyba ukryję w kącie, bo się boję. A nie, przecież i tak mnie znajdą. Kto tu jest? Foszek. Tu jest Boćka. Nie wiem. No nie wiem, rzadki. O, jest tu Elemenar, kurde. Czyż on przypałowy? Nie, nie. Dobra, dobra, dobra. O nie, czemu za mną łazi? Dobra, chodźmy razem. O nie, do elektryka. Dobra, to chodźcie ze mną, chodźcie ze mną. Tu, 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 tu. Tu, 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 chodź jeszcze, bocik. A może oni obaj są i to jeszcze gorzej będzie. O nie. Stresuję się w tym miejscu. <laughs> To nawet najłatwiejsze taski tutaj nie będą wychodziły. Już światło zgaszone, kurde, no to jadą mnie. Nie, nie. Nie. Tu jest bocik, dobra. <laughs> Bez kitu się trzęsą rę- O, dobra, dobra.
Dobra, bo nie klikowaliśmy nikogo, jak powiesz, że jakiś frag, mogą być problemy. A nie było żadnego fraga w tej rundzie.
A no nie.
No to nieważne, coś podejrzanego, może coś ktoś widział?
Zamknięte drzwi w elektryku.
No i w y, kamerach też były zamknięte drzwi.
W kamerach widziałem zielonka.
No, po drodze światło.
Ja z bocikiem chodziłam i byliśmy w elektryku ostatnio.
No właśnie minęliśmy się przy elektryku sam.
No. I Elemenar był w adminie, więc nie miał kogo zabijać.
I Elemenar naprawiał światło. Naprawiał światła.
Elemenar był w adminie i przebiegał obok, e, i przebiegał obok mnie teraz. Dosłownie pod koniec rundy mógł mnie zabić w sumie, bo nie było nikogo wokół i
Ja
Nie
tego nie
wcześniej
zdążył.
zrobił, więc...
mijałem Elemenara, jak naprawiał światło.
Wydaje mi się, że, że, że Elemenar faktycznie się trochę sklirował tutaj.
Tutaj ewidentnie podejrzewam zielonka w tej rundzie.
Mm.
Znaczy się teoretycznie patrzył na kamery całą rundę. Nie, nie padł frag.
No i pod koniec byłem z zielonkiem zamknięty, nie?
No i zamknął drzwi.
W tych kamerach.
No ktoś mnie zamknął, ja cały czas patrzyłem na kamery, ja od razu mówię.
Więc imo, imo to jest zielonek. Ale nic nie, nie, nic nie potwierdzam.
Niby dlaczego?
Znaczy nie mamy za dużo dowodów. Dobra, zróbmy tak, bo jeszcze jesteśmy w miarę bezpieczni. Możemy teraz skipować spokojnie, ale musimy w miarę wczesne emergency zagrać, nie? Żeby nie było double killa.
Mamy dwóch,
No.
Okej.
prawda?
Mhm.
O dwóch impostorów, tak. Tak.
Padnie double, to nie żyjemy.
Tak jest. No nie jest źle, nie jest źle.
No bocik, dawaj, bo ja sama się boję teraz chodzić gdziekolwiek. Czekaj na mnie, czekaj. O Jezu, już coś popsuli. U, jakie łatwe kabelki. Co tu się dzieje właściwie? Taski. Uuu, tlen, szybko. Naprawią, naprawią, dobra. Chodź ze mną do elektryka. Dobra. Jakbym nie słyszał normalnie, nie? Śmiesznie. Może tylko czeka, aż będzie okazja i wtedy ciach. Nie. Ja myślę, że... <gasps> Zamknęli nas tu. Że... O nie, i tu Wiktorek jest. Podejrzany, podejrzany. Czekajcie. Czekaj, czekaj, zobaczymy go. Dobra. No i znowu, kurde, światło. Oj, Stasiu. Stasiu też sas. <gasps> Tak, myślałam, Bocik, dawaj, idź tam. Idź, idź szybko. No nie, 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 nie. Wbijaj, zgubiłeś mnie. <laughs> No zgłaszaj, nie widział, nie widział? O nie, i ktoś inny zgłosił? A nie, dobrze, dobrze. Uh.
Całą rundę patrzy, na początku rundy patrzyłem, to Santien była całą rundę z Bocikiem i Stasiem w sumie.
No, no, no.
Z Bocikiem i Stasiem. Ja teraz biegam do elektryka, że odpaliły się światła, a światła naprawiał Bocik i stał na ciele Santien.
No właśnie, zgubiłem ją i szukałem i poszłem naprawić światła, żeby ją znaleźć i
Aha.
I leżała pod, pod klapką.
znalazłem ciało, ale Stasiu za nią biegał.
Hmm.
No to Stasiu teoretycznie, bo
Tak,
No,
widziałem, jak za nim biegał.
dobrze.
Pytanie, co robiłeś, Stasiu?
tapem.
Dawajcie go, trzeba kogoś zabić.
No teraz byłem ogólnie tak o, poleciałem w dół e, z tej kafeterii, co zaczęliśmy. Poleciałem na prawą stronę, jak było O dwa.
No to...
Póź- Po czym jak zobaczyłem, że dwie osoby robią to O dwa, to poleciałem dalej do kafeterii. Zrobili to O dwa, to poleciałem znowu w dół. Spotkałem Santien i kogoś jeszcze, chyba Santien Bota. I jak szliśmy, byliśmy już w Lower Engine, to wtedy zgas zgasło światło. Widziałem, że Santien biegnie do światła, no to pobiegłem dalej, nie?
Ej, słaby argument, ale Zbysiu nie żyje.
Ja mogę coś powiedzieć?
Zbysiu nie żyje, a Stasiu tak.
Zbysiu nie żyje, a Stasiu żyje.
<laughs> Dobrze.
To jest, coś jest nie tak.
Zbycha, Zbycha w tej grze w ogóle nie widziałem.
Zbysiu nie żyje, Stasiu, nie, Stasiu żyje i jeszcze nikogo nie sprawdza, czy wszyscy są okej.
Ale dobrze kombinują.
No to...
I nikogo nie śledzi wbrew pozorom, tylko tak, a zobaczyłem, że tutaj coś ten, to ja zagłosowałem na
Nie, Stasiu...
A co mam śledzić?
Stasia, dobra. To nie ma innego wyjścia, to musi być Stasiu, sorry.
Wczoraj, wczoraj czy przedwczoraj ten argument się sprawdzał, więc...
Dobry. <laughs>
Zbysiu nie żyje, więc to jest...
Nie ma innego wyjścia.
No i wygrywamy, tak?
Nie, jeszcze jeden impostor. Spokojnie.
Ale dobrze to rozegrali, super. Bardzo ładnie. No, teraz mogę sobie porobić zadanka bez przypału.
Czy jest wolne miejsce? Wydaje mi się, że jest dziewięć na dziesięć, więc wbijaj do... A, jesteś na tym. Na Discordzie, dobrze. To jak będzie kolejne lobby, to sobie wejdź. Kod jest na tym, na Discordzie. Zresztą Foszek niedługo ucieka, więc też będzie wolne miejsce na pewno. Kurde, wszystko zrobiłam, dobra. Możemy sobie patrzeć. Łazić za... Znajdźmy kogoś. Oho, jak tutaj oglądają. Zielony kojot elemenar, no, no, no. O, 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 o kurde. Ale zabił. Ale go zabił. Tam?
Dobra, zanim to w ogóle zaczniemy rozmowę, Wiktorek,
E,
O nie.
co robiłeś teraz? Proszę wytłumaczyć.
admin, patrzyłem na admin.
Chyba że szybko, to teraz mogę.
Mogę zapytać tylko jedną osobę, kto skończył w elektryku?
Dobra, zaraz przyjdę, czatki.
Kto skończył w elektryku tą rundę? Kto skończył w elektryku?
Bocik był w Medbayu na pewno i...
E, Zielonek.
Co?
Gdzie skończyłeś rundę?
No ja skończyłem w korytarzu pomiędzy Lower Engine'em a elektrykiem.
E, a kto był w elektryku? Czy nikt?
Ja nie byłem.
Podobno nikt.
No to teoretycznie stawiam na zielonka, bo widziałem vent Security Electric.
A macie jeszcze jakieś taski?
Nie.
Nie, moje się skończyły. Eee...
Ja mam ostatni.
Stawiam zielonka. Osobiście.
Trochę jestem skłonny go kiknąć. W sumie.
No mówię ci.
Z drugiej strony...
Widziałem venta na adminie. Vent y, electric, y, y, znaczy się vent Security Electric.
Z drugiej strony, Wiktorek, ja cię chwilę temu widziałem, jak biegłeś w stronę reaktorów.
Ja jestem w adminie, nie widziałeś mnie na milion.
Górą.
Znaczy widzia-, mogłeś mnie widzieć w kafeterii przy kablach na lewym górnym. I wróciłem się do admina.
Ja biegłem na chwilę do Medbaya, mogłeś się cofnąć w sumie, no.
No i ja jestem na adminie, skończyłem tutaj. I widziałem tego venta, mówię ci. Miałem mi sprawdzić, kto był w tym elektryku.
Bocik, musimy się dogadać, okej?
Hm.
Możemy się zgadać na to, że albo skipujemy, a robisz taska i bardzo szybko biegniesz na emergency meeting, albo kikujemy Zielonka, albo Wiktorka i jeżeli nie wygramy, to znowu emergency meeting, nie ma innego wyjścia.
Co robimy?
No, ja kompletnie nie wiem właśnie kto to.
No to możemy,
Ja bym wolał właśnie zrobić tylko taska i emergency meeting.
Tak?
W razie W, jakby
możemy zrobić bezpiecznego kika zielonka.
Chcemy, chcemy,
ktoś jeszcze miał taska.
chcemy skipnąć w takim razie, Bocik?
No, tak bezpiecznie.
No to skip.
Tylko trzymajmy się w grupie teraz.
Dobra, kto był?
Zielony.
Ja.
Nie.
Mówiłem?
Zielone.
Tyle razy, co ja ci chciałem kliknąć.
Zrobiłeś tego Zrobiłeś tego wenta, nie?
Kurde.
No.
Było od razu wyrzucić.
Nie, bo ja się uśmiałem, bo Wiktorek mówi tak dla beki. Jak się skacze do wenta jak zielony, po czym zielony mnie zabija i wskakuje do wenta.
Ja. Ale ja to zupełnie sfejkowałem, powiedziałem to tak dla jaj na początku rundy.
No wiem.
A wiedziałem, zielonek, wiedziałem, że szedł w prawą stronę.
Tak się stało, no ale nie było jak was zabić.
Wiedziałem, że szedł w prawą stronę.
Ja w pierwszej rundzie w ogóle go już wyczułem.
Tak, Tak, właśnie. Dobra, no to play again. Zielony, słaby fake.
Santien. Santien co poszło, zabiła, ale się odmutowała.
Aha.
No, chyba myślałem, że była zmutowa- odmutowana, nie?
Już jestem, jestem. Halo, jestem.
Ola, bo ty byłaś zmutowana,
No.
po czym jak przyszedł Brisu, to się odmutowałaś.
Aha. <laughs> A no tak!
Ze dwóch, gdzie miałaś być zmutowana, <laughs> byłaś odmutowana.
Dobra. <laughs> No tak.
Nie garb
Kot?
Ty byłeś?
No jest na Amongu.
No, byłem.
Stachu, ubierz się.
Nie garb się.